Już jest. Zaraz, dziewczyny, będzie pomoc, zaraz, trzymajcie psa tylko. Sąsiedzi z ciężkim samochodem będą jechać. Ja pierdolę. Nagrywam, bo to jest po prostu nie do uwierzenia. Coraz jest silniejsza ta woda, także trzymajcie się mocno i żadnych... A idzie fala, bo to fala samochodu. Dobra. O, jest, bosko. Dziewczyny?
Jakby odrobinę jednak jakoś tyłem dojechać do kontroli z woreczkiem, żeby nie wiem, żeby rzucić się i tyłem już nie schować się za sprawę.
No. My możemy do węża przywiązać strażackiego.
Ale kogo?
No, samochód na haku, czy co?
Nic nie da.
Nie?
To jak pójdzie, to pójdzie, nie? On jest na tyle cienki.
Hej! Hej! Oni są załadowani na pełno. Oni mają pełno ludzi w środku. Boże. Spokojnie, Oliwia, spokojnie, będzie dobrze. Zaraz będziesz tutaj u nas. Ta akcja ratunkowa. Hej! Pomóżcie nam! Hej! Cofnął się! O Boże, jadą, super. Super. To dawajcie ludzi tu. Dzień dobry, trzeba ich przerzucić do nas. Niech pan wysiada. O, pan Andrzej Sypek, Boże, jakie to szczęście. A gdzie jechaliście?
Na dół zobaczyć, czy tam na dole dzieje.
Spokojnie, bo oni stamtąd przyszli.
Nie ma tam wody?
Jeszcze.
Na dole dużo wody jest?
Nie ma, tutaj wpływa do rzeki, tam do zalewu
Tu się kończy.
Bo tam jest jakaś wiata na tym, na moście.
nie ma.
To blokowało cały most. Musimy tam teraz pójść zobaczyć teraz.
Jata?
O Jezu, samochód.
Auto zabiera.
No.
Mówią, że tam jakaś wiata normalna i blokuje dostęp do mostu.
Ale co to za wiata jest? Boże, uratowaliście je. A wy jesteście tam bezpieczni?
Tak, a to nie ma wody w ogóle u nas.
Sypki Danusia też?
Tak, tak.
A Adam gdzie? Adam w terenie jeździ?
Chyba w domu na dole jest.
Trzeba może ich wyciągnąć, czy co? To jedźcie zobaczyć.
Właśnie jechaliśmy zobaczyć do nich.
To zajedźcie zobaczyć. No i dobra. Bierz oliwkę.
Nie.
Dobra, i do Jasia chodź, chodź. Janek, weź się, bo ona płacze. Chodź, Oliwka, nie ma czasu. Chodź, trzeba się schronić. Chodź, Oliwia, idź z Jankiem, z Jankiem. Już. Chodź, Czarek, chodź. O Jezu. Nie, chodź tutaj. No chodź, chodź do panci. Bierz go. Tylko niech się nie